Szanowni rolnicy, drodzy mali i średni przedsiębiorcy. Mali i średni, bo duzi i więksi poradzą sobie w każdych warunkach. To do Was chciałbym przemówić jako kandydat Konfederacji do Sejmu z województwa świętokrzyskiego, numer 3 na liście, drużyna Grzegorza Brauna, chcę to mocno podkreślić. Was przede wszystkim widzę jako te grupy, które wymagają pilnej interwencji i w pewnym sensie politycznej opieki. Was chciałbym reprezentować. Do Was, mali i średni przedsiębiorcy, wasze kłopoty, myślę większość z nich można zlikwidować jednym pociągnięciem pióra. Trzeba przywrócić wolność gospodarczą w formie, jaką symbolizuje tak zwana ustawa Wilczka z początku lat 1990. Do tego potrzebna jest tylko wola polityczna. To można zrobić szybko, skutecznie, jasno, ściągnąć was cały balast biurokratyczny i dużą część, znaczną, większą część balastu fiskalnego, byście się mogli rozwijać, byście mogli spokojnie prowadzić swoje firmy, byście mogli zatrudniać pracowników, rozwijając się tylu, ilu chcecie, bez zbędnych niepokojów, bez walki z kolejnymi kaskadami tego czy innego biura, byście mogli odkładać swoje oszczędności, inwestować w przyszłość swoich dzieci, w swój sędziwy wiek. I do Was, rolnicy, wy jesteście grupą również przedsiębiorczą i do Was tyczy się ta sama zasada ściągnięcia z waszego życia zawodowego garbu biurokratyczno-etatystycznego, państwowego, który nie pozwala wam godnie pracować, swobodnie sprzedawać swoich wspaniałych produktów, które oby były jak najlepsze. My chcemy skrócić drogę od producenta rolnego, od rolnika do stołu.
Po to, żebyście to wy zarabiali na swoich produktach, po to, by konsumenci mieli dobrą i zdrową żywność, byście mogli godnie żyć, nie prosić się o żadne dopłaty państwowe czy europejskie tak zwane, które powodują, że jesteście ludźmi w jakimś sensie drugiej kategorii, bo musicie liczyć na jakieś zasiłki, czego nie potrzebujecie. Ja wiem o tym, że nie potrzebujecie. Wy chcecie normalnie pracować, pracować na roli. Moim marzeniem osobistym jest to, aby fundament polskiej gospodarki to było nowoczesne, jak najbardziej super, hipernowoczesne rolnictwo współpracujące z polską nauką jako fundament, nie jako jedyna dziedzina, ale jako fundament. Oczywiście żywność jest dziedziną strategiczną. Bez niej po prostu nie istniejemy jako ludzie, jako naród. I my w Konfederacji, a już zwłaszcza my w drużynie Brauna, nie jesteśmy ideologami i w danej sytuacji uważamy, że rolnictwo powinniśmy ocalić, polskie rolnictwo, zwłaszcza to małe i średnie, powinniśmy ocalić za wszelką cenę, bo jest ono dziedziną tak strategiczną jak obronność. Tutaj nie ma co tworzyć haseł, wygłupiać się. To są sprawy życia i śmierci i chcę, żebyście wiedzieli, że jako poseł będę was reprezentował. Trochę o moim życiorysie, bo to wielu ludzi interesuje, skąd jest dany poseł. Ja nie jestem z Kielc. Ja całe życie przemieszkałem i przeżyłem w Krakowie. Około 2 lat temu przeniosłem się z różnych powodów zawodowo-rodzinnych do Warszawy. Natomiast z Kielc i w ogóle ze Świętokrzyskiego pochodzi rodzina mojego ojca. Moja babcia z moim dziadkiem Eugeniuszem poznali się w Kielcach. Mój dziadek był z wykształcenia agronomem, był inżynierem rolnictwa. To zaraz jeszcze do tego nawiążę. Z kolei moja mama I pochodzi z rodziny chłopskiej. Moi dziadkowie z jej strony uprawiali rolę w małych wioskach pod Bochnią, a dziadek Eugeniusz, dziadek ze strony ojca, po wojnie pracował w stacji, tutaj mam taką pomoc naukową, w doświadczalnej stacji, dokładnie w rolniczym rejonowym zakładzie doświadczalnym w Końskowoli. To jest pod Puławami. Tam była jeszcze filia w Pożogu i mój dziadek zajmował się tam eksperymentami w dobrym tego słowa znaczeniu na roślinach. Napisał tutaj taką w tej książeczce taki artykuł o moczniku w sadownictwie i warzywnictwie jako nawozie. No więc mój dziadek tym się zajmował. Najpierw mieszkał w Kielcach, w Skarżysku Kamiennej, a potem z powodów zawodowych właśnie trafił do Końskowoli koło Puław. Jego wnuk, czyli ja, niżej podpisany, wychował się już w mieście. No i znajdziecie też Państwo, jeżeli tam gdzieś będzie Wam się chciało szukać, moje publikacje, także książkowe, no ale z zupełnie innej dziedziny, dziennikarskiej bardziej. A mój dziadek tutaj, trzymając się blisko ziemi, no o takim podstawowej rzeczy pisał mocznik. Szanowni Państwo, głosujcie na drużynę Brauna w Konfederacji, a ja w niniejszym materiale przedstawiam się Wam jako przedstawiciel tej drużyny w województwie świętokrzyskim. Jeżeli zechcecie mi zaufać, pójdziemy dalej w bój i w życie o dobrą Polskę naszą, zdrową, o własność, od której wara każdemu etatyście i biurokracie, o wolność, która się z własnością wiąże, bo kto posiada ziemię, bo kto posiada jakiś majątek, jest niezależny. I o bezpieczeństwo wreszcie, w tym wypadku z naciskiem na bezpieczeństwo żywnościowe. Szczęść Wam Boże i do zobaczenia, mam nadzieję, na wyborach.
Szanowni Państwo, jeszcze dodatek, ponieważ program nazywa się Heszen przekonuje Pelikana, to żeby formalności stało się zadość, pojawił się tutaj nasz przyjaciel. TVN, telewizja, zdążyła już zrobić ze mnie idiotę, ponieważ jako maskotkę wziąłem sobie tego oto osobnika, który symbolizuje takiego trochę zdezorientowanego wyborcę. Oni wyciągnęli to i taki paszkwilancki, prześmiewczy materiał puścili w swojej telewizji. No ale materiał ten działa być może opacznie, odwrotnie do zamierzeń, bo na TikToku umieściłem ów materiał między innymi tam ze sobą, z Pelikanem, z moimi kolegami z Korony i z Konfederacji. I ten materiał cieszy się tam ogromnym powodzeniem. Schowałem tego pelikana, ponieważ mówiliśmy o sprawach poważnych. Zwracałem się do rolników, do przedsiębiorców. Nie chciałem, żebyście mnie, szanowni drodzy Państwo, jakoś opacznie zrozumieli, no bo wróg czyha, licho nie śpi. Pelikan słuchał, co prawda był poza kadrem, ale z pewnością zarejestrował i mam nadzieję, że powoli przekonuje się do naszych ponadczasowych wartości, które dzisiaj ujęliśmy w takiej triadzie: własność, wolność, bezpieczeństwo. No i jak tam, Pelikanie? Zgadzasz się z nami?